Witam, w tym materiale omówimy narzędzie, które służy do edytowania pojedynczych paneli. W tym celu stworzyłam tutaj sobie szafę w zakładce niestandardowe. Chcąc edytować pojedynczy panel, muszę znowu przejść do mojego edytora szaf niestandardowych. W tym celu zaznaczam stworzony przeze mnie element i w wyskakującym menu wybieram edycję garderoby lub bezpośrednio przechodzę do zakładki garderoba. Narzędzie służące do edycji pojedynczych paneli znajdziemy w górnej części ekranu. Możemy je wybrać poprzez wybranie opcji Wybierz panel lub poprzez skrót klawiszowy B. Ponownie klikam przycisk B, aby wrócić do głównego menu. Widzimy, że w momencie, w którym przechodzę poprzez wciśnięcie przycisku B do edycji pojedynczego panelu, zmienia się. Także w momencie, w którym pracujemy nad pojedynczym panelem, musimy pamiętać, aby zakończyć edycję pojedynczego panelu i wrócić do głównego menu w celu pracy nad całym projektem. Także wybieram jednostka i wybierz panel. Pierwszym narzędziem jest narzędzie służące do tworzenia otworów. Aby skorzystać z tego narzędzia, w pierwszej kolejności wybieram interesujący mnie panel. Wybiorę ten pierwszy front. Widzimy, że ten pierwszy front już się zaznaczył. Jeżeli chodzi o tą garderobę, jest to kompozycja, którą tutaj wcześniej stworzyłam, właśnie w zakładce garderoba. I teraz w tym momencie, mimo że mam tutaj zgrupowane wszystkie te szafki, i tak ten pojedynczy element się zaznaczył. Także po zaznaczeniu wybieram narzędzie Utwórz otwór. W wyskakującym oknie w pierwszej kolejności wybieramy kształt naszego otworu i tutaj możemy zastosować koło, prostokąt, trójkąt czy pięciokąt. Zróbmy sobie koło. Po wybraniu automatycznie widzimy, że pokazał już się na naszym panelu. Następnie określamy jego wielkość. Zróbmy na przykład 130 na 130. Możemy określić jego obrót oraz odbicie lustrzane. Ze względu na to, że jest to koło, tutaj nie będę tego włączała. Następnie określamy odległości od krawędzi. Tutaj pokazuje się odległość 70 mm. Zwiększmy tą odległość na przykład do 150 oraz tą odległość dolną na przykład do 200. I w tym momencie mamy gotowy panel. Jeżeli chciałabym powielić te otwory na tym pojedynczym panelu, przechodzę do zakładki Ułożenie. I tutaj w tym wyskakującym oknie określam ilość mojego powielenia według osi X i według osi Y. W pierwszej kolejności to jest oś X.
Zastosujmy na przykład 2 w interwale 20, czyli co 20 mm. Następnie według osi Y zróbmy 3 w interwale 50. Następnie klikam Zastosuj i widzę, że pojawiły się tylko i wyłącznie te według interwału Y, ponieważ te według interwału X nie mieszczą mi się na moim panelu. I w ten sposób mam stworzone otwory wraz z interwałem. Natomiast w tym momencie sobie cofnę tą operację dodawania interwałów i pozostanę przy tym pojedynczym otworze. Chcąc wyjść z narzędzia, po prostu zamykam wyskakujące okno i już mam ten otwór gotowy. Kolejne narzędzie to jest fazowanie. Służy do tworzenia konkretnych narożników fazowań pojedynczych płyt. Także w tym momencie wybierzemy inną płytę, na przykład tą płytę biurka i wybieram z górnego menu narzędzie fazowanie. I tutaj możemy utworzyć fazowanie. Ważne jest to, aby pamiętać, że to fazowanie utworzy się na wszystkich bokach jednocześnie. Także w momencie, w którym chciałabym zaoblić jeden pojedynczy bok, muszę skorzystać z innego narzędzia. Tutaj mam fazowanie zwykłe, fazowanie zewnętrzne zaokrąglone. Tak naprawdę wszelkie fazowanie, jakie tylko chciałabym zastosować z takich standardowych. Jeżeli nie chciałabym żadnego, zamykam narzędzie. Następnym jest narzędzie służące do rozszerzania lub skracania paneli. Jeżeli chciałabym wydłużyć lub skrócić pojedynczy panel, zaznaczam w pierwszej kolejności panel. Następnie przechodzę do narzędzia Rozszerz. Wybieram bok, który chciałabym rozszerzyć i wpisuję wartość rozszerzenia, na przykład 100. Wciskam przycisk Enter i moja płyta automatycznie rozszerza się o 100 mm. Podobnie to działa w drugą stronę, jeżeli chciałabym skrócić. Wciskam interesujący mnie bok, przesunę sobie to wyskakujące menu, wpiszę minus 50, zatwierdzam przyciskiem Enter i płyta skraca się o 50 mm. I tak działa absolutnie tutaj z każdej strony, z jakiej chcielibyśmy to stworzyć. Przejdźmy do kolejnego narzędzia, jakim jest gierowanie, czyli łączenie dwóch płyt pod kątem 45 stopni z spustem lub bez. Aby Państwu pokazać, w jaki sposób to działa, wstawię sobie inną szafkę z biblioteki. Wybieram standardową szafkę i przeciągam ją na projekt. Następnie zaznaczam interesującą mnie płytę. Chciałabym tutaj połączyć ten panel z tym panelem w sposób właśnie 45 stopni.
Wybieram gierowanie i wybieram sposób gierowania. Czy ma być gierowanie z wpustem, czy gierowanie pod kątem 45 stopni. Jeżeli ma być pod kątem 45 stopni, wybieram potwierdź. Natomiast program mnie teraz poinformował, że muszą być wybrane co najmniej dwie formatki. Także mając wybraną tą jedną płytę górną, wciskam przycisk Ctrl i wybieram płytę boczną. I w ten sposób mam wybrane właśnie te dwie formatki, które będzie dotyczyło to gierowanie. I dopiero w tym momencie klikam potwierdź. I widzę, że gierowanie już jest tutaj wykonane. Tak samo mogę zrobić z każdą inną ścianką. Następnie zamykam i przechodzę do kolejnego narzędzia. Kolejne narzędzie, cięcie skośne szafki, służy do cięcia pod kątem boków szafki. Także wybieram na przykład mój blat, następnie wybieram narzędzie cięcie skośne szafki i określam kąt mojego cięcia. Szerokość krawędzi, tutaj szerokość krawędzi to mam 18 mm oraz kąt, pod jakim chcę, żeby była ścięta szafka. Następnie wybieram krawędź i klikam potwierdź. I w ten sposób mamy stworzoną fazowaną krawędź i tak możemy zrobić absolutnie każdą krawędzią, którą mamy w projekcie. I przejdźmy do kolejnego narzędzia, którym jest Biblioteka Kształtów Formatek. To narzędzie pozwala nam na zaaplikowanie już gotowego, niestandardowego kształtu formatki do wybranego panelu. Także w pierwszej kolejności wybieram panel, niech to będzie tym razem ten panel. Wybieram narzędzie Biblioteka Kształtów Formatek i tutaj z biblioteki, która znajduje się w chmurze lub biblioteki, którą załadujemy samodzielnie, wybieramy kształt panelu, który chcemy zaaplikować do naszego wybranego właśnie panelu. Widzimy, że tych kształtów jest kilka, także możemy wybrać dowolne. Wybierzmy na przykład taki i klikam Wybierz. Jeżeli chcemy zmienić wartość naszego wycięcia, zrobimy to w parametrach specjalnych poprzez zmniejszenie lub zwiększenie tej wartości. I w ten sposób mamy gotowe wycięcie z biblioteki kształtów. Natomiast co w momencie, w którym chciałabym stworzyć zupełnie własny kształt niestandardowy tylko i wyłącznie w tym projekcie? Do tego celu służy narzędzie edycja kształtu formatki. Zaznaczam ponownie moją formatkę i przechodzę w górnej części ekranu do edycji kształtu formatki.
I jesteśmy w zupełnie nowym oknie, które służy do edytowania mojej formatki dokładnie. W pierwszej kolejności musimy znaleźć naszą orientację, w jaki sposób będziemy projektowali. Służą do tego strzałeczki X, Y oraz tutaj te trójkąciki określające dokładne umiejscowienie. Po lewej stronie ekranu mamy podgląd naszego projektu w 3D i tutaj przy pomocy prawego przycisku myszki widzimy dokładnie te strzałeczki, które mamy również tutaj, czyli tutaj widzimy, jaki jest punkt odniesienia do naszego projektu, do naszej formatki. Możemy ten widok zminimalizować i zacząć projektowanie. I w tym momencie możemy albo stworzyć, albo możemy wyedytować tą formatkę, którą tutaj stworzyliśmy. Widzimy, że dowolnie możemy rysować każdy kształt, ale również możemy usuwać pojedyncze punkty. Jeżeli usuwamy, wszystko nam tutaj znika. Każdy z tych punktów możemy również przenieść lub przesunąć, co spowoduje zmianę kształtu naszej formatki, jeżeli ten punkt przeniesiemy pod konkretnym kątem. Przenieśmy go na przykład w ten sposób i dodajmy jeszcze tutaj otwory w kształcie kół. Jeden otwór i drugi otwór. Następnie po edycji tutaj tej formatki klikamy Zapisz i zamykamy edytor kształtu pojedynczej formatki. I w tym momencie widzimy, że właśnie nasza formatka jest dokładnie taka, jak ją wyrysowaliśmy. I tak możemy zrobić z dokładnie każdą formatką. Zaznaczmy sobie teraz zupełnie inną, na przykład tą frontową i przechodzę do edytora kształtu formatki. Tutaj również mogę korzystać z kształtów formatek, które są już dostępne w bibliotece. Nie muszę rysować pojedynczo, także zmniejszę sobie widok 3D i znajdę formatkę, która mnie interesuje. Czy to będzie formatka boczna, górna, dolna. Wybierzmy na przykład taki kształt formatki. I następnie ten właśnie wybrany kształt formatki mogę dowolnie edytować. Jeżeli jednak chciałabym narysować własny kształt formatki, wystarczy usunąć całą formatkę. I w tym momencie nasza formatka zupełnie zniknęła, także tutaj nie ma absolutnie niczego. Jeżeli chcemy stworzyć tą formatkę, musimy ją wyrysować za pomocą górnego narzędzia panel rysowania. I w tym momencie możemy stworzyć dowolny kształt. I mamy stworzony pierwszy kształt naszego panelu. I teraz dowolnie ten panel możemy modyfikować. Co więcej, jeżeli posiadamy już stworzoną formatkę, stworzony typ frontu, który chcielibyśmy zaimportować, jest on przygotowany w formie CAD, możemy oczywiście go zaimportować bezpośrednio właśnie do tego modułu poprzez styl formatki. Jeżeli bym chciała, aby tutaj na froncie stworzyła mi się taka fala, zaznaczam moją formatkę Następnie wybieram punkt tutaj, który dosięga do samej krawędzi i po prawej stronie ekranu przechodzę do dolnych ustawień, gdzie znajduje się typ. I w tym momencie mogę zmienić typ fazowania mojej krawędzi. Zmieniam również wielkość i tak samo robię z każdą kolejną krawędzią. Po ustawieniu tego klikam Zapisz i zamykam mój edytor kształtu formatki. Widzimy, że formatka jest właśnie taka, jaką sobie zaprojektowałam. Co więcej, jeżeli chodzi o same te kształty formatki, nie musimy ich rysować kolejno po kilka razy. Kształty formatki możemy również kopiować do innych frontów. Także zaznaczam moją formatkę. W górnej części ekranu wybieram pędzel i tutaj z wyskakującej listy wybieram pędzel kształtu formatki. I ta formatka, którą mieliśmy zaznaczoną, jest skopiowana i możemy ją przenieść na dowolny front. Z tym, że widzimy, jeżeli front ma zupełnie inny kształt, nasza formatka również ulegnie deformacji. Jeżeli chcemy ją wyedytować, klikam prawym przyciskiem myszki, aby wyjść z narzędzia. Wybieram moją formatkę i przechodzę do edycji kształtu formatki. Następnie muszę tak wyedytować moją formatkę, aby pojawiły się tutaj podobne fale, tak jak na tej formatce małej. Także w pierwszej kolejności zacznę od przeniesienia punktu numer 1 do krawędzi szafki. Następnie zaznaczam punkt numer 7 i wybieram w górnym menu Dodaj punkt. I w tym momencie dodał mi się kolejny punkt. Chciałabym dodać jeszcze jeden, także wybieram Dodaj kolejny punkt. Podobnie zaznaczam znowu punkt numer 7 i klikam Dodaj punkt. Następnie przesuwam te punkty do środka. Mając zaznaczony właśnie ten punkt, wybieram typ zaoblony. Wybieram kolejny punkt numer 9 i zrobię typ zaoblony. Podobnie punkt numer 8 i typ zaoblony. I właśnie w taki sposób mogę bardzo łatwo wyedytować cały front. Następnie klikam Zapisz i zamykam w celu powrotu do mojego projektu. Widzę, że formatka również stworzyła się z takimi falami. I w ten sposób dzięki narzędziu służącym do edytowania pojedynczych paneli możemy stworzyć dowolny kształt, dowolny projekt z dowolnymi wycięciami, otworami oraz niestandardowymi płytami. Jeżeli skończyliśmy korzystać z narzędzia do edycji pojedynczego panelu, musimy pamiętać, aby wrócić do głównego projektowania zabudów niestandardowych, także wciskam przycisk B. I w tym momencie wróciliśmy do głównego projektowania, także po zaznaczeniu zaznacza się cały element, nie tylko pojedyncza płyta. Po więcej materiałów instruktażowych oraz inspiracji zapraszam Państwa na naszą stronę internetową oraz na portal klienta.